Pan poseł Krzysztof Tuduj z Konfederacji.
No ja bym chciał do tego wątku C P K się odnieść, bo to rzeczywiście wygląda jak szykowanie się pod wysadzenie tego projektu, szukanie dziury w całym, zwoływanie jakiejś komisji, jakichś ekspertów, powoływanie i tak dalej. To jest, to jest pierwszy krok do tego, żeby ten, żeby ten projekt wywalić, co trzeba podkreślić, będzie bardzo szkodliwe. I tutaj w Sejmie zawiązał się ponadpartyjny zespół do spraw właśnie poparcia tego, tego projektu. No, trzeba rozróżniać. Naprawdę powinniśmy być już na tyle dojrzałym państwem, na tyle dojrzałą demokracją. Trzeba rozróżniać projekty, które są ponad podziałami politycznymi, powinny być realizowane bez względu na to, która ekipa zrealizowała taką, taką rzecz. Tak samo jak ściągnięcie Intela pod Wrocław, to też są takie rzeczy, które trzeba dopilnować, wyjść naprzeciw tym inwestycjom i, i spowodować, żebyśmy naprawdę no, wykorzystywali te fantastyczne szanse, jakie się, jakie się pojawiają. No, <laughs> jeżeli chodzi o nasze elektrownie atomowe, to to jest dosyć smutna historia i rzeczywiście już minęło tyle lat, że, że ten prąd, prąd z atomu już po, powinien płynąć, a, a się nie zanosi. Także tutaj no, myślę, że kiedyś Konfederacja będzie, będzie rozliczać wszystkich, którzy w tych strategicznych problemach związanych z energetyką po prostu wykazują się opieszałością, niestarannością i stawiają.
Pan poseł Adam Andruszkiewicz, Prawo i